Hola muchachos, hola amigos. No i teraz się tłumacz, nie? Dlaczego cię nie było tutaj rok, może i dłużej. No więc jakoś tak wyszło. Zostańmy przy tym, że jakoś tak wyszło. Ale już wracam, tak więc możecie sobie wziąć kawkę, bo lecimy z językiem hiszpańskim. Mam nadzieję, że tym razem będę bardziej systematyczna. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie robię sobie próbne video. Zobaczymy, jak pójdzie. Jak pójdzie dobrze, odbiór będzie dobry, to myślę, że wrócę tutaj na dłużej, bo czemu by nie? Chciałabym dzisiaj omówić sobie jeden czasownik w języku hiszpańskim, jakim jest czasownik haber. Na pewno znamy już coś takiego, że jest ser, estar i haber. Więc dzisiaj chciałabym się zająć tak naprawdę tylko tym haber. Nie będziemy tutaj dołączać tych innych byciów. Samo haber i formę hay, i jakie ma formy, do czego służy i skąd to się w ogóle wzięło. To, co musisz wiedzieć, to to, że to jest jeden z najważniejszych hiszpańskich czasowników. Czasownik haber jest czasownikiem, który ma wiele funkcji, dużo form i jest naprawdę kluczowy w języku hiszpańskim. I zacznijmy sobie od tego, że czasownik haber będzie pochodzić z łaciny od czasownika habere. Habere oznaczało mieć, posiadać. No a w języku hiszpańskim znaczenie tego habere ewoluowało, no i mamy teraz to nasze hay. Nasze haber, hay, z łaciny habere, mieć, posiadać, no bo możemy sobie rozumieć to w ten sposób. Zobaczcie. W kuchni są talerze, są, mamy czasownik być. W kuchni są talerze, ale w kuchni nie ma od czasownika mieć, nie ma talerzy. Więc tutaj mamy, widzicie, te połączenie. Jest, ale nie ma. Tak jak w języku polskim. Jestem, ale mnie nie ma. I przejdźmy sobie teraz do funkcji naszego czasownika haber. Numero uno jest to czasownik pomocniczy. Bez tego czasownika haber nie moglibyśmy stworzyć przecież czasu przeszłego jak pretérito perfecto czy pluscuamperfecto. I haber tutaj jako ten pomocniczy zawsze używamy
I tutaj powiedziałam jako, a miało być z. Chodzi o z.
jako participio pasado, czyli imiesłów przeszły.
Jak na złość znowu się coś zepsuło, na przykład he estudiado, había comido antes de salir i tym podobne.
Kolejna rzecz, kiedy będziemy używać tego haber, będzie to nasza forma hay, czyli forma bezosobowa. I to hay będziemy używać właśnie w znaczeniu takim jest, są, istnieją. To jest to właśnie posiadanie czegoś. Coś po prostu ma coś albo nie ma. Na przykład hay un libro en la mesa, hay muchas flores en el jardín. Tego hay też będziemy mogli używać w czasie przeszłym czy przyszłym. Na przykład Había mucha gente en la fiesta. Albo habrá una reunión mañana. Zdarzy nam się też oczywiście mieć wyrażenia idiomatyczne z czasownikiem haber. Na przykład haberlo sabido, gdybym tylko wiedziała. No hay de qué, nie ma za co. Habrá que hacerlo. Będzie trzeba to zrobić. Czyli mamy hay que jako trzeba, więc będziemy używać hay que, trzeba. I to też jest takie, wiecie, bezosobowe. Trzeba, trzeba coś zrobić. Hay que, hay que, hay que comer sano. Hay que comer sano, hay que... Coś tam, coś tam. Dajcie mi znać w komentarzu, co hay que, <laughs> co trzeba. Por ejemplo, hay que dejar de fumar. Trzeba rzucić palenie. Por ejemplo. I musimy też sobie zapamiętać, że to hay będziemy używać z mucho, poco, algunos, algunas, ningún, ninguno, z liczbami od 1 do nieskończoności. Będziemy tego używać z un, una, unos, unas, czyli wszystkie te, wiecie, nieokreślone rodzajniki. To zawsze będzie hay. Hay dos perros, hay alguna persona, hay una farmacia. Zawsze hay będzie używane właśnie z takimi, wiecie, nijakimi rzeczami, takie nie wiadomo co. No to wtedy właśnie będzie to hay. I jeżeli też mówimy o tym hay, to musimy pamiętać, że tutaj konstrukcja zdania ma znaczenie, bo albo zaczniemy sobie od czasownika, tego haber, czyli na przykład hay un libro en la mesa, czyli od hay, albo zaczniemy en la mesa hay un libro. W tej konstrukcji zdania z hay, że coś sobie po prostu istnieje, nie możemy zacząć od rzeczy. Nie możemy powiedzieć un libro hay. Nie, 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 nie. Hay un libro en la mesa albo en la mesa hay un libro. Tutaj ma to znaczenie. Nie możemy tutaj tego zmienić. Zapamiętujemy, to jest mega importante. To haber oczywiście również możemy odmienić i na przykład w czasie teraźniejszym będziemy to mieć jako e, as, a, hemos, habéis, han, czyli to, co używamy do pretérito perfecto, kiedy tworzymy czas przeszły. W pretérito imperfecto będzie to había, habías, había, habíamos, habíais, habían i będziemy używać do pluscuamperfecto, kiedy będziemy chcieli stworzyć czas przeszły. W futuro będziemy mieć habré, habrás, habrá, habremos, habréis, habrán. A w naszym ukochanym subjuntivo haya, haya. Ale spokojnie sprawdźmy sobie jeszcze kilka przykładów.
Hoy he comido mucho. Hoy he comido mucho. Dzisiaj dużo zjadłam. Albo zjadłem. Había un perro en el parque. Había un perro en el parque. Był pies w parku. Mañana habrá una tormenta. Mañana habrá una tormenta. Jutro będzie burza. Haya paz. Niech będzie pokój. Haya paz. No hay problema. No hay problema. Nie ma problemu. No hay ningún problema. Dobra, teraz spróbujcie sami. Ayer, oczywiście saber, una fiesta en mi casa. Ayer una fiesta en mi casa. Ayer hubo una fiesta en mi casa. Tutaj akurat użyliśmy indefinido. Hubo. No bo wiecie, sytuacja jest zakończona, więc mamy hubo. I número dos, todavía no, <laughs> nosotros, terminado la tarea. Todavía no hemos terminado la tarea. Czyli, że jeszcze nie skończyliśmy zadania. Mamy todavía no. Todavía no będziemy mieć do czasu pretérito perfecto. ¿Cuántos libros en la mesa? ¿Cuántos libros hay en la mesa? ¿Cuántos libros hay en la mesa? Bo my się tutaj pytamy o ilość, tak? Czyli zawsze jak pytamy się o ilość, jeżeli mówimy o ilości, to po prostu dajemy hay. I tak to właśnie będzie działać. To już jest chyba wszystko o czasowniku haber. Mam nadzieję, że wiecie teraz już, jak go używać, w jakich sytuacjach, do czego służy, co znaczy wszystko. I jeśli macie jakieś pytania, to koniecznie zadawajcie mi je w komentarzach. I nie zapomnijcie też polubić, zasubskrybować i zostawić powiadomienia. Bye! Nos vemos! Mua! Besitos!